Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział 9. Analiza i pomiar wyników. 9.3. Analiza danych i raportowanie. Zagadnienia. Analiza danych. Raportowanie. Narzędzia do raportowania. Przykłady zastosowania raportów. Podsumowanie. Co to jest analiza danych? Analiza danych to proces badania danych w celu odkrycia użytecznych informacji, wyciągnięcia wniosków i wsparcia decyzji biznesowych. W marketingu internetowym oznacza to monitorowanie efektywności kampanii, analizowanie zachowań użytkowników i ocenianie ROI, zwrotu z inwestycji. Kluczowe etapy analizy danych. Zbieranie danych, gromadzenie danych z różnych źródeł, takich jak Google Analytics, media społecznościowe, e-mail marketing itp. Przetwarzanie danych, organizowanie i przygotowywanie danych do analizy. Może obejmować usuwanie duplikatów, uzupełnianie brakujących informacji i normalizację danych. Analiza danych, wykorzystywanie narzędzi analitycznych do badania danych. Może to obejmować tworzenie raportów, wizualizacji, map cieplnych i analizy trendów. Wdrażanie wniosków, ustalanie strategii na podstawie wyników analizy, takich jak optymalizacja kampanii, zmiana strategii SEO czy modyfikacja treści marketingowych. Techniki analizy danych. Analiza trendów, identyfikacja wzorców i zmian w danych w czasie, co pomaga przewidzieć przyszłe wyniki i planować działania marketingowe. Analiza kohortowa, badanie zachowań określonych grup użytkowników, kohort, na przestrzeni czasu, aby zrozumieć, jak różne grupy reagują na kampanie marketingowe. Segmentacja, podział danych na mniejsze grupy na podstawie różnych kryteriów, takich jak demografia, zachowania czy źródła ruchu, aby lepiej zrozumieć potrzeby i preferencje użytkowników. Co to jest raportowanie? Raportowanie to proces prezentowania wyników analizy danych w formie zrozumiałych i użytecznych raportów. Raporty pomagają w monitorowaniu wyników, ocenie efektywności działań i podejmowaniu decyzji. Rodzaje raportów. Raporty operacyjne skupiają się na bieżących operacjach i działaniach marketingowych, takich jak codzienne raporty o ruchu na stronie czy liczbie wysłanych e-maili. Raporty analityczne oferują głębszą analizę wyników, takich jak raporty o skuteczności kampanii, ROI czy analizie SEO. Raporty strategiczne koncentrują się na długoterminowych wynikach i trendach, pomagając w planowaniu przyszłych działań marketingowych i strategii biznesowych. Kluczowe elementy raportu. Cel raportu, jasne określenie celu raportu, np. ocena efektywności kampanii czy analiza wyników SEO. Metryki i KPI, uwzględnienie kluczowych wskaźników wydajności, KPI i metryk, takich jak liczba odwiedzin, wskaźnik konwersji, koszt pozyskania klienta itp. Wizualizację danych, używanie wykresów, tabel i map do wizualizacji danych w celu ułatwienia ich zrozumienia. Wnioski i rekomendacje, przedstawienie kluczowych wniosków z analizy oraz rekomendacje dotyczące przyszłych działań.
Google Data Studio, narzędzie do tworzenia interaktywnych raportów i pulpitów nawigacyjnych, które integruje dane z różnych źródeł, takich jak Google Analytics i Google Ads. Microsoft Power BI, platforma do wizualizacji danych i tworzenia raportów, która pozwala na łatwe łączenie danych z różnych źródeł i tworzenie zaawansowanych wizualizacji. Tableau, narzędzie do tworzenia interaktywnych wizualizacji danych i analiz, które pozwala na głęboką eksplorację danych i prezentację wyników w zrozumiałej formie. HubSpot, platforma CRM, która oferuje funkcję raportowania dla działań marketingowych, sprzedażowych i obsługi klienta, umożliwiając tworzenie szczegółowych raportów i pulpitów nawigacyjnych. Ocena kampanii reklamowych, analizowanie wyników kampanii PPC, takich jak liczba kliknięć, wskaźnik konwersji i koszt kliknięcia, aby ocenić skuteczność reklam i zoptymalizować budżet. Monitorowanie SEO, tworzenie raportów o pozycji słów kluczowych, ruchu organicznym i analizie backlinków, aby ocenić skuteczność działań SEO i dostosować strategię. Analiza e-mail marketingu, śledzenie wskaźników otwarć, kliknięć i konwersji w kampaniach e-mailowych, aby zoptymalizować treść wiadomości i strategię wysyłki. Jak efektywnie analizować dane i tworzyć raporty? Określ cele, zanim zaczniesz analizować dane, określ, co chcesz osiągnąć. Czy chodzi o optymalizację kampanii, poprawę SEO, czy zwiększenie sprzedaży? Wybierz odpowiednie narzędzia, korzystaj z narzędzi, które najlepiej odpowiadają Twoim potrzebom analitycznym i raportowym. Regularnie monitoruj wyniki, analizuj dane na bieżąco, aby szybko reagować na zmiany i optymalizować działania marketingowe. Prezentuj wyniki w zrozumiały sposób, używaj jasnych wizualizacji i zwięzłych podsumowań, aby Twoje raporty były łatwe do zrozumienia i wykorzystania. Analiza danych i raportowanie są niezbędnymi elementami skutecznego marketingu internetowego. Pozwalają one na monitorowanie wyników, ocenę skuteczności działań i podejmowanie świadomych decyzji. Wykorzystując odpowiednie techniki analizy, narzędzia raportujące i prezentując wyniki w jasny sposób, możesz zoptymalizować swoje działania marketingowe i osiągnąć lepsze wyniki. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział 9. Analiza i pomiar wyników. 9.3. Analiza danych i raportowanie.